I jak kurwa syf nosi, gdy się ciągle rżnie. Nigdy mnie nie pytaj więcej, nie. Posłuchaj mnie, ty kurwo młoda, możesz mi dzisiaj zrobić loda. A jak bardzo chcesz, to nie bądź się. Bo wielka pała już stoi i opium ci peł po życiu ci.
Puszek, odejdź, bo jesteś w kadrze.
Decyduj się, czy mam wyruchać cię.
Dobra, ja! Ja!
Następna piosenka.
Oddychnij sobie.
Jeszcze jeden utwór dla ciebie. Tun, tun.
Ale cyk, kurwa mać.
To jest psychopata,
Krzycz, krzycz! O, właśnie!
Ale cyk, kurwa mać, dupy znowu trzeba dać. Taki już dupy los, że się jebie ciemną noc.
Ja! Ej, to jaja, nie?
Szkoda słów, bierzcie mi, chociaż szybko płyną dni. Zawsze gdy strach, dupy znowu trzeba dać.
Piękne, Waldek, brawo, brawo, super!
Można być masochistą i złodziejem, ale biedna twoja dupa, jeśli kurwa jesteś gej.
O, o!
Gej jej drogi nie popuści, nawet gdy się chwilkę spuści, będzie stała i dopała, taki żywot jest pedał. Leniwe sraczki, kurwa mięcioraczki, śliczne mundurki i wyjebane dziurki, pełna bajera, ale się skóra ściera, laska czerwona, już wchodzi do kondoma, na dupy parcie, jest zajebiste elegancka duma, znów kurwa śmierdzi guma, na razie spoko i kurwa chujem w oko, i już się ucho, urwane ucho.
Jaki on jest napierdolony. Obrót! Obrót, Waldek! Pewno!
Ale cyk, kurwa mać, spermę znowu trzeba lać, majtki dół i do góry, wyjebiemy wszystkie dziury, hejże ha, hejże siup, wyjebiemy 1000 dół, w rytmie disco albo walca, przy użyciu kurwa palca, zadupcymy sobie wieś, wyjebiemy całą wieś, wyjebiemy chuje w rękę i sołtysa i wujenkę, hejże hop, hejże ha, już się kurwa z dupę pcha, jaja biją jak dzwony i pękają nam kondomy.
Pójdę nagrać piwo.
Wielkie sraczki i kurwa miecioraczki, śliczne mundurki i wyjebane dziurki, pełna bajera, ale się skóra ściera, laska czerwona, już wchodzi do Kondoma, na dupy parcie, jest zajebiste tarcie, pedalska duma, znów kurwa śmierdzi
Co ty kurwa? Ki pojebany! Ja coś, właśnie nagrałem to piwo, bo coś jest z nim nie tak.
A sam chcę do internetu dobiegać.
guma, na razie spoko i kurwa chujem w
No.
Uważaj, kurwa, na narożniki!
oko, już się rucho, urwane ucho.
To by miny wali jej. Ej, to jest kurwa masakra. To jest po prostu masakra.
Nie ma jak pedalski ruch, kiedy czuje chujem łuk, wtedy dupie nie popuści, nawet jak się buta spuści, jeżeli dupy wciąż, jako mąż i nie mąż, jego dupa jak ta kabla, już pozorna jest do diabła. Można być skurwysynem, sadystą i złodziejem, ale biedna twoja dupa, jeśli kurwa jesteś gejem, ale cyrk dupy znowu trzeba dać, majtki znów i do budy, wyjebie wszystkie dziury.
Krzyż!
Sraczki, kurwa pięciolaczki, śliczne mundurki, wyjebane dziurki, pełna baera, ale się skóra ściera, laska czerwona, już dzwoni do
O, właśnie. Krzyż, krzyż! Ja pierdolę.
Jak jest tak przybliżony, trochę się marzę.
kondoma, na dupy parcie, jest zajebiste tarcie, pedalska duma, znów kurwa śmierdzi guma, na razie spoko i kurwa chujem w oko, już się rucho, urwane ucho.
Dobra, już skończę. Uj, zrobimy, bo to zrobimy. Dobra, nie nagrywaj.
Masakra. Ja nagrałem jeszcze piwo, etykietę.